Ciao a tutti! Dziś powtórka z przyimków określających czas, czyli z preposizioni che indicano il tempo, wskazują czas. Conoscete Marco? Conoscete Marco? Znacie Marka? No, non conoscete? Allora vi presento il mio amico Marco. Znacie Marka? Nie, wobec tego przedstawiam wam mojego przyjaciela Marka. Allora vi presento il mio amico Marco. E va bene, ora vi lascio con Marco, ora vi lascio con lui. No dobrze, to teraz zostawiam was z Markiem. Vi lascio, zostawiam was, opuszczam was. Ciao. Będę czytała zdania po włosku i proszę sprawdzić, na ile rozumiemy ich treść. Marco vive a Roma da trenta anni, cioè da quando è nato. Marco vive a Roma da trenta anni, cioè da quando è nato. Marco mieszka w Rzymie od trzydziestu lat, to znaczy od kiedy się urodził. Marco vive a Roma dalla nascita. Marco vive a Roma dalla nascita, czyli żyje, mieszka w Rzymie od narodzenia. Tak, z prawej strony residenza, czyli miejsce zamieszkania, Roma. La residenza, l'indirizzo, czyli adres. A zatem Marco vive a Roma da trenta anni, cioè da quando è nato. Vive a Roma dalla nascita. No i trzecie zdanie. Però nel duemiladodici si trasferisce a Firenze per ben cinque anni. Vive a Roma dalla nascita, però nel duemiladodici si trasferisce a Firenze per ben cinque anni. Czyli mieszka w Rzymie od urodzenia, ale w dwa tysiące dwunastym przenosi się, trasferirsi, do Florencji na dobrych pięć lat. Marco ha studiato a Firenze per cinque anni e poi è tornato a Roma. Marco ha studiato a Firenze per cinque anni e poi è tornato a Roma. Allora Marco ha studiato a Firenze dal duemiladodici al duemiladiciassette. Marco ha studiato a Firenze dal duemiladodici al duemiladiciassette. Studiował we Florencji przez pięć lat, potem wrócił do Rzymu. Studiował we Florencji od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące siedemnastego.
Powiedzmy, że siamo nel duemilaquindici, fra due anni Marco finirà di studiare a Firenze. Czyli powiedzmy, że jesteśmy w roku dwa tysiące piętnastym, wobec tego za dwa lata Marco kończy studiować we Florencji. Siamo nel duemilaquindici. Fra due anni Marco finirà di studiare a Firenze. Teraz, jak już znamy kilka faktów z życia Marka, łatwiej będzie nam sprawdzić, na ile rozumiemy zdania na ich temat, na temat tych faktów z życia Marka. Marco nasce a Roma, dove vive per diciannove anni. Poi si trasferisce a Firenze per cinque anni di studio universitario. Tra il duemiladodici e il duemiladiciassette abita e studia a Firenze. Marco nasce a Roma, dove vive per diciannove anni. Poi si trasferisce a Firenze per cinque anni di studio universitario. Tra il duemiladodici e il duemiladiciassette abita e studia a Firenze. Marco rodzi się w Rzymie, gdzie mieszka przez dziewiętnaście lat. Potem przenosi się do Florencji na pięć lat nauki na uniwersytecie, czy też studiów uniwersyteckich, jak wolicie. Między tym rokiem a tym rokiem mieszka i studiuje we Florencji. I dalej historia Marka. Si laurea in cinque anni. Finiti gli studi, torna a casa. Da quel momento vive e lavora a Roma. Jeszcze raz. Si laurea in cinque anni. Finiti gli studi, torna a casa. Da quel momento vive e lavora a Roma. W ciągu pięciu lat uzyskuje dyplom. Po skończeniu studiów wraca do domu. Od tej chwili mieszka i pracuje w Rzymie. Nel duemilaventidue si sposa con Roberta, la quale conosce da tre anni. Marco è sposato da un anno. È il duemilaventitré, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim żeni się z Robertą, którą zna od trzech lat. La quale, którą, conosce da tre anni. A zatem Marco jest żonaty, è sposato od roku. Powiedzmy, że teraz jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. È il duemilaventitré. Nel duemilaventidue si sposa con Roberta, la quale conosce da tre anni. Marco è sposato da un anno.
Czyli Marco è sposato da un anno. Jest żonaty od roku. No i powiedzmy, że Marco è stato sposato per un anno, per un anno ed ora sta per divorziare. Marco è stato sposato per un anno ed ora sta per divorziare. Trochę komplikujemy człowiekowi życie, czyli Marco jest żonaty od roku, ale Marco był żonaty, è stato sposato, przez rok, per un anno. E adesso ed ora sta per divorziare. Sta per divorziare, a teraz właśnie będzie się rozwodził, czy rozwiedzie się. No, non è vero, non è vero, to nieprawda. Damy człowiekowi spokój. I historia alternatywna. Marco e Roberta sono sposati da più di un anno e proprio adesso aspettano un bambino. Il bambino nascerà fra tre mesi. Il bambino nascerà fra tre mesi. Jeszcze raz. Marco e Roberta sono sposati da più di un anno e proprio adesso aspettano un bambino. Il bambino nascerà fra tre mesi. Marco i Roberta są małżeństwem, sono sposati od ponad roku, da più di un anno. I właśnie teraz oczekują dziecka. E proprio adesso aspettano un bambino. Dziecko urodzi się za fra tre mesi. Jest okazja, aby pokazać, co czasami wpływa na wybór jednej z równoważnych wersji przyimka. Popatrzmy na przyimek fra, fra tre mesi albo tra tre mesi. Zwykle, żeby nam się język nie połamał, czyli ze względu na łatwiejszą wymowę, kiedy na przykład mamy dwie takie same głoski tra tre mesi, wtedy wybieramy raczej przyimek fra, żeby wymowa była łatwiejsza. Ok, a teraz niech Marco opowie sam o sobie. Sprawdźmy, ile rozumiemy. Studio architettura da cinque anni. Ho studiato architettura per cinque anni ed ora sto per laurearmi. Studio architettura da cinque anni. Ho studiato architettura per cinque anni ed ora sto per laurearmi. Da cinque anni studiuję architekturę od pięciu lat. Ho studiato architettura per cinque anni i właśnie kończę studia. Mi sono trasferito a Firenze, mi sono trasferito a Firenze per cinque anni. Mi sono laureato in cinque anni. Mi sono laureato in cinque anni. Przeniosłem się do Florencji per cinque anni, na pięć lat. Studia zrobiłem w pięć lat, w ciągu pięciu lat. In cinque anni, w pięć lat.
Finiti gli studi, sono tornato a casa. Finiti gli studi, sono tornato a casa. Da quel momento vivo e lavoro a Roma. Da quel momento vivo e lavoro a Roma. Skończywszy studia, kiedy skończyłem studia, wróciłem do domu. Finiti gli studi. Dosłownie to znaczy skończone studia. Często się tak mówi. My po polsku powiemy po skończonych studiach, czy skończywszy studia, a Włosi powiedzą skończone studia, przecinek, sono tornato a casa. Finiti gli studi. Da quel momento, od tego momentu, vivo e lavoro a Roma. Nel duemilaventidue mi sono sposato con Roberta, la quale conosco da tre anni. Lub innymi słowy, la quale ho conosciuto tre anni fa. Nel duemilaventidue mi sono sposato con Roberta, la quale conosco da tre anni. Lub też che conosco da tre anni, tak? La quale, którą. Siamo sposati da più di un anno. Siamo sposati da più di un anno. W dwudziestym drugim ożeniłem się z Robertą, którą znam od trzech lat. Którą znam, la quale, la quale, którego byłoby il quale, tak? Il quale, la quale, którą znam da tre anni. Jesteśmy małżeństwem, siamo sposati da più di un anno, od ponad roku. Quindi non è vero che sono stato sposato per un anno ed ora sto per divorziare. Sì? Non è vero che sono stato sposato per un anno e ora sto per divorziare. Non è vero. Więc to nie jest prawda, że byłem żonaty przez rok, a teraz będę się rozwodził. Fra tre mesi, fra tre mesi nascerà il nostro primo figlio. Fra tre mesi nascerà il nostro primo figlio. Io sono nato trenta anni fa. Io sono nato trenta anni fa. Czyli mówiąc szybciej, trenta anni fa. Za trzy miesiące, fra tre mesi, urodzi się nasz pierwszy syn. Ja urodziłem się trent'anni fa. A więc poznaliśmy Marka, przyjaciela Dawida z Florencji. I Dawid opowiada: Ho conosciuto Marco mentre studiava a Firenze. Poznałem Marka, gdy on, Marco, studiava, uczył się a Firenze. Ho conosciuto Marco mentre studiava a Firenze. Mentre studiava a Firenze.
Andavo spesso con lui a prendere un caffè. Często chodziłem z nim na kawę. No, niezła znajomość. Andavo spesso con lui a prendere un caffè. Andavo con lui. Chodziłem z nim na kawę. Czyli innymi słowy, chadzałem z nim, tak? To, co robiliśmy zwyczajowo, taki mieliśmy zwyczaj, że chodziliśmy, tak? Andavo con lui a prendere un caffè. Anche adesso parliamo del più e del meno per telefono. Anche adesso parliamo del più e del meno. Teraz także rozmawiamy o wszystkim i o niczym. I robimy to per telefono, tak? Przez telefon, czyli za pomocą telefonu. Anche adesso parliamo del più e del meno per telefono. Parliamo per telefono del più e del meno. Teraz także rozmawiamy przez telefon. O wszystkim i o niczym. Ho conosciuto Marco mentre studiava a Firenze. Andavo spesso con lui a prendere un caffè. Anche adesso parliamo per telefono del più e del meno. Na następnej lekcji będzie o preposizione con, no i przyszedł czas na różne kolejne odsłony przyimka per. Zapis tej lekcji i ćwiczenia znajdziecie w e-booku, a po ciężkiej lekcji rzut oka na ulicę, na której mieszka Marco, w Rzymie. No powiedzmy, że Marco mieszka na Via del Banco di Santo Spirito quarantasei, czyli dokładnie tutaj. Wybrałam tę ulicę, ponieważ to jest jedna z moich ulubionych ulic rzymskich. W głębi mamy zamek Świętego Anioła. Tutaj widać lepiej zamek. Zdjęcie pochodzi z blogu W sandałach przez Italię, który Wam polecam. I patrząc od strony zamku Świętego Anioła, każdy, kto zwiedza Rzym na piechotę lub przebywa w nim trochę dłużej, na pewno trafi na tę ulicę. No i charakterystyczne forno. Mieści się tu pizzeria, gdzie można kupić kawałek pizzy i iść zwiedzać dalej. Slajd, który znają wszyscy, którzy zaglądają na stronę Włoski od zera. Włoski od zera. Na blogu na stronie Włoski od zera właśnie powstaje krótki przewodnik po najważniejszych miejscach w Rzymie. Va a Roma. Jedź do Rzymu. Zajrzyjcie tam. A zatem należy obejrzeć lekcję wideo, poczytać zapis w e-booku i zrobić ćwiczenia. I zapraszam na następny filmik o preposizioni. Grazie, a presto. Ciao, ciao, ciao.